Radio Poznań, audycja Sportowa Arena. Dzisiaj o lekkiej atletyce, a są z nami przedstawiciele Obornickiego Klubu Lekkoatletycznego, prezes Michał Zieliński, Agnieszka Maluśkiewicz, Sebastian Nowicki i Dominik Szafrański.
trzydzieści sześć sztafet, sporo, sporo osób.
O, klub powstał w dwa tysiące trzynastym roku.
Słuchajcie, Sebastian tutaj czeka na pierwszą zmianę.
Ja byłem założycielem tego, tego klubu. W sumie moją intencją było to, żeby moi synowie zaczęli tam trenować.
Zapraszamy. Z pałeczkami oczywiście. I za chwilę Sebastian przeprowadzi rozgrzewkę dla pierwszej zmiany, która o godzinie dziesiątej wystartuje na dwa kilometry, po to, żeby po dwóch kilometrach przekazać pałeczkę następnemu członkowi drużyny. I tak będziemy biec łącznie dziesięć kilometrów.
W końcu lat dziewięćdziesiątych zamieszkaliśmy w Obornikach i brakowało mi troszeczkę jakby takiego właśnie klubu lekkoatletycznego. Zebraliśmy się tutaj w takim, w takim zespole już szerszym osób, które są bardzo aktywne sportowo, zaangażowane, nawet zawodowo można powiedzieć, to jak Agnieszka i Sebastian w lekką atletykę.
Dla wszystkich uczestników pierwszej zmiany sztafeta Biegamy, Pomagamy.
No, a był już obiekt taki lekkoatletyczny właśnie, ten, był już ten tartan na stadionie w Obornikach, kiedy klub powstawał?
Nie, nie, to absolutnie nie. To, to był żużlowy, żuż, żużlowy,
No właśnie. Aha.
Dobrze się na nim trenowało mimo wszystko.
<laughs> żużlowy stadion, który, który y, pamiętał ostatnią gdzieś tam przebudowę w trzydziestym szóstym roku była y, i dopiero dwa lata temu właśnie też y, powstała ta bieżnia właśnie tartanowa, która no, daje to przyczynek do tego, żeby już uprawiać lekką atletykę w takich warunkach y, współczesnych.
Najlepsze treningi na nim były.
Można wychować jakichś naprawdę świetnych zawodników, którzy później będą traktować Królową Sportu jako wyczyn właśnie w Obornikach. Agnieszka Maluśkiewicz.
Oczywiście, myślę, że wśród tych dzieciaków, które przychodzą do nas na treningi, są zawodnicy, e, którzy w przyszłości będą zdobywać medale i, i Mistrzostw Polski, i na początku może Wielkopolski, już e, gdzieś tutaj startowali w pierwszych zawodach, w Klubowej Lidze Młodzików i innych meetingach.
No właśnie.
Myślę, że, że tak. No.
Dzisiaj biegamy i pomagamy. Całe wpisowe z dzisiejszej imprezy zostało przekazane na rzecz Fundacji Ja Nie Mogę Czekać.
Panie Sebastianie,
Bo już słyszeliśmy poza anteną. Grupka, którą się pan opiekuje, bardzo ciekawa, utalentowana i chętna do pracy w Obornikach. To proszę coś powiedzieć.
Tak.
Kogo tam ma pan pod swoją...
I urozmaicona, urozmaicona charakterystycznie.
Długodystansowców już?
<laughs> I od razu ich bardzo serdecznie pozdrawiam, bo już mi dzisiaj na treningu, tak jest, każdego z osobna, bo już mi dzisiaj na treningu męczyli.
Wszystkich, in gremio.
O trenerze, bardzo prosimy, żeby nas trener pozdrowił.
To niech pan im pomacha tutaj jeszcze do kamerki, może
Jest?
O, widać.
Tak jest.
zaraz kamera przejedzie. O, właśnie.
<laughs> Tam jeszcze jest duża.
Gdziekolwiek nie będzie, tak jest.
Mhm.
Pozdrawiam ich bardzo serdecznie. Tak, mam tak naprawdę dwie grupy treningowe, trzy grupy treningowe. Zacznę troszeczkę od tych starszych, to jest grupa wtorkowa o dziewiętnastej, w której jest na przykład Dominik. To są grupa seniorska.
To junior młodszy pan Dominik, widzę.
Tak, to jest ta najmłodsza. O,
A, czyli ktoś, kto biega
Tak, tak.
Młodzi,
ktoś,
dla siebie, ale,
młodzi.
kto biega dla siebie,
ale oka trenera potrzebuje.
Lek lekkoatletyczne skrzaty.
ale tak, który będzie jakby mieć wsparcie, przede wszystkim wsparcie całej grupy, żeby można było gdzieś wyjść razem, gdzieś się spotkać wieczorem po pracy, troszeczkę tak naprawdę pogadać sobie o wszystkim i o niczym.
Mhm.
I później, tak, i przy okazji coś tam pobiegać sobie.
I przy okazji przebiec.
Ale ta grupa, która jest dla mnie najważniejsza, to są dwie grupy. Jest grupa młodsza w ramach lekkiej atletyki dla każdego. Prowadzimy treningi w poniedziałki, środy i piątki o godzinie szesnastej. I to są te maluchy, ode mnie też również ze szkoły, bo jestem nauczycielem wychowania fizycznego w klasach cztery sześć. I to są właśnie te dzieci z klas cztery sześć. Prowadzimy trening wszechstronny, od skoków, skoków wzwyż, rzut piłeczką palantową, dosłownie wszystko. Jest grupa ta bardziej zaawansowana, którą jakby wykorzystuje swoje doświadczenie na bazie biegów, czyli zaczynamy sobie, mamy już grupkę dwunastu piętnastu osób, którzy są jakby bardzo podekscytowani tym, w jakim, jaką stronę iść, w jakim kierunku iść i chcą się razem spotykać, chcą razem biegać i bawić się tym.
A ci młodsi to już widać predyspozycję do jakichś konkretnych konkurencji?
Widać, widać już osiemsetmetrowców, widać długodystansowców, widać i to też widać po charakterze, bo jakby nie było, czasami jest tak, że jak patrzysz na biegacza, to po charakterze widzisz, jaki dystans on będzie uprawiać.
Mhm.
Czy jest nadpobudliwy, czy jest troszeczkę bardziej spokojny.
To jest minuta. No to mam koło nad drugim, ponad. Kółko nad drugim zawodnikiem.
Idź tam jeszcze zrób to samo.
Tak? Woda się wkręca. Nie, ale okej. Potrzebowałem chyba tylko więcej świeżości. Trochę bardziej swobody w tym wszystkim i myślę, że jest okej. Bez problemu sobie trzymam taką prędkość.
I, i oni też, mam akurat takie fajne dzieciaki, które mówią otwarcie, co chcą robić. Tak na przykład jak było w moim przypadku, wiedziałem, że chcę uprawiać biegi długodystansowe, ale też w niektórych jest przypadkach takie, że potrzebują takiego kopa wsparcia, powiedzieć im, jaki dystans mają biegać, wesprzeć ich i takie jest moje zadanie, żeby ich poprowadzić jak najbardziej.
Tak patrzę w kierunku pana Dominika, bo jesteście już mocno wkomponowani w to środowisko sportu jako takiego w Obornikach.
Tak, tak. Myślę, że tak. Jesteśmy coraz bardziej rozpoznawalni tak naprawdę jako taka mocno zorganizowana ekipa, mocno zorganizowany klub, który ma zarówno tą sekcję amatorską, w której ja sam trenuję tutaj pod okiem Sebastiana. Bardzo fajna grupa, około trzydziestu, trzydziestu paru osób, które się systematycznie spotykają, które razem wspólnie wyjeżdżają na, na, na różnego typu zawody. E, zarówno tutaj w okolicach w Wielkopolsce, ale też i, ale też i dalej, gdzieś jakieś wyjazdy zagraniczne ostatnio były. E, ale poza tym tak, jak najbardziej dzieciaki też coraz bardziej lgną do, do tutaj tych sekcji. Widzimy coraz większy potencjał, coraz więcej chętnych. Chociażby wczorajsza impreza pokazała, jak, jak dużo jest małych dzieci, które, które między innymi przy okazji takich imprez jak ta my też promujemy.
Troszeczkę szerzej. Ląduj.
Być może wśród tych dzieciaków, które wczoraj biegały trochę dla, dla przyjemności i zabawy, być może będą kolejni podopieczni, e, czy tutaj Sebastiana, czy, czy Agnieszki, która też tutaj ma maluchy pod, pod swoją opieką.
A proszę powiedzieć, czy w przypadku lekkiej atletyki możemy mówić o efekcie sukcesu, czy też dużej imprezy?
Jak rozmawiam ze swoimi dzieciakami, to widzę, że one mają właśnie idoli wśród tych osób, które zdobywają te medale. One śledziły chociażby te drużynowe Mistrzostwa Europy, które się dotychczas rozgrywały. Bardzo się cieszą z tych sukcesów i opowiadam, że chcą właśnie takie być.
Mhm.
Że, że fajny trend się buduje. Że zaczynamy zdobywać naprawdę fajne wyniki na tle całego świata, który właśnie motywuje dzieciaki.
Jak?
Daje się dzieciakom możliwości, to one będą zawsze z nich korzystać. Będę zawsze uważał, że lekka atletyka jest podstawą i nie bez powodu nazywana jest królową sportu. Od niej się jakby wychodzi i jakkolwiek by nie było, jakąkolwiek drogą nie poszły, to lekka atletyka będzie dla nich taką dobrą podstawą do jakiejkolwiek dyscypliny dalszej, czy to drużynowej, czy nawet pływackiej. Wielu piłkarzy do nas przychodziło do klubu, żeby po prostu zdobyć szybkość, zrobić trochę zwinności, koordynacji, nauczyć się czegoś innego z lekkiej atletyki, żeby być lepszym na boisku.
Mhm. Panie Dominiku, tak jeszcze a propos tutaj tej starszej grupy biegaczy chciałem zapytać, bo to też jest duża świadomość wśród biegaczy i widzę, że, że też pan pewnie mi przytaknie. Nawet jak ktoś biega dla siebie, dla własnej satysfakcji, jest amatorem, to jednak raz w tygodniu pod okiem trenera, to co daje? Co pomaga?
Zdecydowanie pomaga. Ja mogę tylko powiedzieć, może niekoniecznie na moim przykładzie, ale na przykładzie kilku osób, które Pukały do naszego, do naszej sekcji amatorskiej, a trochę bały się przyjść, bo wydawało im się, że jesteśmy jakimś takim super hermetycznym zespołem. Okazuje się, że po dołączeniu do nas bardzo poprawiły swoje wyniki. To bardzo cieszy i to bardzo napędza, bo to jest taka wewnętrzna motywacja do tego, żeby robić to dalej. Także zdecydowanie polecam i zachęcam, bo cały czas jesteśmy otwarci na nowych członków, na nowe osoby, które mogą do nas dołączyć.
Mhm.
Ja osobiście poprawiłem swoje wyniki i tak naprawdę jak spojrzę na kolegów, ich zadowolenie z każdych kolejnych zawodów, no to aż chce się przychodzić na...
Ale co trener daje? Właśnie nie wiem, podpowiedź, żeby podkręcić tempo albo nie przeszarżować. No, o, jak to wygląda?
Ułożenie stopy.
O, o, krok pokażę.
To jest tak, to jest tak, my, my zaczęliśmy po prostu trenować bardziej, a zwracając uwagę na jakość, a niekoniecznie na ilość przebiegniętych kilometrów, tak?
Ileś, o właśnie.
I tutaj trener Sebastian e, ciągle to powtarza, zresztą sam ostatnio eksperymentował z tym, że niekoniecznie właśnie ilość, e, objętość treningowa, ale właśnie jakość i, i rzeczywiście zorientowanie na konkretny, jakościowy trening, e, żeby te treningi były po coś, tak? My sporo rzeczywiście pracujemy nad koordynacją, sporo pracujemy nad takimi elementami, tak, jak, jak mechanika ruchu, tak?
Czuciem ciała chociażby.
To są takie elementy, o których my nie mieliśmy pojęcia. Po prostu klepaliśmy kilometry, to było wszystko dla fanu, ale teraz mamy zdecydowanie większą świadomość tego, co robimy i to też procentuje przy okazji naszych zawodów, a to też potem cieszy, tak?
Im więcej, tym lepiej. No.
Bo jednak każda, każda życiówka jakoś tam nakręca i powoduje radość, a po to to troszeczkę robimy. Tak?
Sztafeta biegamy, pomagamy. Chwalcie się, bo warto.
Tak, to była druga edycja już sztafety Biegamy, Pomagamy. Pierwsza zeszłoroczna to była o nazwie Sztafeta dla Emilki. Bardzo, bardzo pozytywne wrażenia nie tylko od nas jako organizatorów, bo cieszymy się od bardzo pozytywnych opinii. Pogoda dopisała to, to co też było bardzo, bardzo istotne. Około dwustu startujących w samej sztafecie, trzydzieści sześć sztafet. Do tego jeszcze biegi dziecięce, ponad setka dzieci, więc działo się wczoraj na Objezierskiej, przy Objezierskiej w Obornikach.
Stadion lekkoatletyczny, stadion z no, taką tartanową bieżnią w kolorze czerwonym. Przed chwilą dopytywałem Agnieszkę Maluśkiewicz i
Cztery tory, sześć na prostej.
sześć na prostej, no tak, ty podsłuchiwałeś nas. Sztafety, coraz modniejsza forma takiej biegowej rywalizacji, prawda? Bo to w waszym przypadku dziesięć kilometrów w sumie, pięć razy dwa tysiące metrów każdy z członków sztafety musiał przebiec. Łatwiej ludzi przyciągnąć do biegania sztafetowego niż takiego stricte indywidualnego?
Myślę, że tak. Jest to w ostatnim czasie bardzo popularne też za sprawą sukcesów i to widać nie tylko po zawodach, ale także po treningach. Często nie skończymy treningu bez tego, że dzieci domagają się właśnie tej sztafety końcowej. Także myślę, że łatwiej znaleźć też chętnych na zawody przez to sztafetowe. Jest jednak tam integracja, jest ta zespołowość, a do tego szczyt, szczytny cel.
Sebastian Nowicki, można by powiedzieć specjalista od sztafety, bo muszę Państwu powiedzieć, że Przed tygodniem w biegu Business Run w Poznaniu, no to to chyba taka z największym rozmachem w naszym kraju, bo, bo w całej Polsce organizowana sztafeta i pan Sebastian biegł w drużynie, która wygrała i do tego jeszcze był najlepszy, jako jedyny, jak spojrzeliśmy na wyniki z, na ostatniej zmianie dziesięć minut złamał na tym dystansie trzy czterysta, trzy pięćset mniej więcej.
I na ostatniej zmianie?
Tak, trzy czterysta.
Też. I też to pokazuje, że właśnie do takiej ekipy y, można znaleźć ludzi, bo tam wystartowało y, siedemset ponad siedemset sztafet.
siedemset, no sześćdziesiąt sztafet, dokładnie.
Tak, tak, było tyle sklasyfikowanych. To pokazuje, że ludzie chętnie właśnie gdzieś tam w takie teamy się potrafią łączyć.
Tak, jak najbardziej. E, uważam, że to jest chyba troszeczkę też odskocznia od tych wszystkich e, masowych biegów, które dotychczas mamy bardzo dużo.
Coś innego?
E, zupełnie coś innego. To ludzie lubią e, nie tylko liczyć na siebie, ale liczyć też na całą drużynę. Wiedzą, że mają przyświecony szczytny cel, że robią to też dla kogoś, pomagają, a przede wszystkim dbają o swoje zdrowie.
Mhm. W Obornikach też pan biegł wczoraj u siebie?
Tak, biegłem.
Jak, <laughs> Jak było?
<laughs> Jak mogłem, jak mogłem opuścić taką ważną imprezę dla naszego miasta i naszego klubu?
Panie Sebastianie, na ostatniej zmianie?
Nie, na pierwszej tym razem.
O, coś
<laughs>
Czasem trzeba otworzyć, czasem zamknąć.
wszechstronny biegacz.
Pierwszy kilometr na lajcie, dwa pięćdziesiąt. Tak trzymaj.
W kontekście lekkiej atletyki jesteśmy drużynowymi mistrzami Europy. Fenomenalne zawody w Bydgoszczy. To tak a propos tych sztafet, wrócę na chwilę do tego tematu. Wszyscy mówią absolutnie sport indywidualny. A tu jednak ten smaczek rywalizacji w biało-czerwonych barwach jest niesamowity. Tak można przyciągać też do lekkiej atletyki młodych ludzi.
Jak najbardziej. Zawsze będę uważał, że jednak to jest, nie jest to tylko sport indywidualny, ale też drużynowy. I od samego początku dzieci jakby szkoli się do tego, żeby współpracowały ze sobą, współdziałały i widać to na przestrzeni nawet nie tylko lat, ale kiedyś, nawet w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, jak Polska zawsze była jakimś krajem zjednoczonym, że jak przychodzi do imprez walczenia jako drużyna, to jesteśmy jednak bardzo mocni w tym. I myślę, że to tak cały czas będzie wyglądało.
I jest tak, że na dużych zawodach czasami wynik niesie wynik, tak? Patrzy się, że ktoś tam dobrze rzucił, nabił te punkty i to aż nawet w swojej konkurencji chce się też dorównać.
Tak. Tak, jeden, jak jadą gdzieś na reprezentacja na jakieś zawody, to jeden drugiemu zawsze kibicuje. Wszyscy są razem, jeden patrzy, o, ten zdobył złoto, mówi, kurczę, no też się postaram, zrobię wszystko, żeby jednak podnieść całą reprezentację, że myślą zawsze o tych punktach, żeby gdzieś coś tam zdobyć, żeby coś tam ugrać i, i w, w jedności siła.
No to teraz sam się chwali Sebastian Nowicki.
Sam się chwali. <laughs> Trosze, troszeczkę biegam,
Trochę biega.
Troszeczkę się biega.
ale...
Żebyśmy na tym run business run nie skończyli,
Mhm.
Tak, zostajemy w biznes run, zostajemy w Poznaniu, nie
bo coś... No właśnie.
Mhm.
będziemy wracać do Obornik. Serdecznie z tego miejsca pozdrawiam pana Jarosława Kuca, który był moim nauczycielem wychowania fizycznego i to on mnie wyhaczył właśnie. Pokazał mi, czym jest bieganie, pokazał mi takiego mojego bakcyla, który został we mnie zaszczepiony I tak się po, tak jakby się pociągnęło.
A przełaje były na początku?
Przełaje, troszeczkę ulicy, troszeczkę przełajów i generalnie jakby nie było, pierwszy był maraton też.
No.
<laughs>
<laughs>
No młoda, końcówka, podaj, podaj, mocno i szeroko, wychyl się do przodu.
Taką śmieszną historię mam z tym związaną, bo tak naprawdę nie, nie ciągnęło mnie do klubu, do biegania w klubach. Zawsze bardzo mi się podobało bieganie jako sport indywidualny, który znalazłem dla siebie. Zawsze lubiłem taką jakby otoczkę wokół tego biegania, wokół tych wszystkich mitów, ideologii, tych bohaterów, tego, tego wszystkiego. Bardzo mi się to podobało. Zawsze trochę chciałem być trochę jak ten Filipides w maratonie i mówię, a ukończę ten maraton. Jak skończyłem osiemnaście lat, pamiętam, jakby wykupiłem pakiet na Poznań Maraton.
Mhm.
Przebiegłem i powiedziałem, dobra, po tym momencie to będzie mój moment, w którym wstąpię do klubu lekkoatletycznego. I tak też się stało. Tydzień czy dwa tygodnie po przebiegnięciu Poznań Maratonu wstąpiłem do Olimpii Poznań. E, tam przyszedłem do trenerki Elżbiety Cieślickiej, też również ją serdecznie pozdrawiam z tego miejsca. E, I to ona zajmowała się przez dłuższy czas ze mną, aż do kategorii U dwadzieścia trzy.
Mhm.
I tam się zaczęły wszystkie przygody.
A jakie to dystanse były wtedy właśnie?
Zaczęły się... Ja od zawsze chciałem biegać długie, nigdy nie ciągnęło mnie do biegów krótkich, zawsze miałem predyspozycję maratończyka, może nie maratończyka, biegacza długodystansowego, który zawsze charakteryzował się niskim tętnem, e, zawsze bardzo mocno i bardzo daleko lubiłem biegać. E, to był, to był mój bakcyl, w którym zawsze chciałem siedzieć.
Uciec z tego stadionu jednak.
Tak, ale chociaż zawsze stadion troszeczkę przyciągał, ale jednak las był, był moim miejscem. E, sukcesy chociażby w City Trailu, bieganie na Rusałce też bardzo blisko przecież Olimpii, cały czas tam cykl jakby był ukończany.
Mhm.
No i tak po kolei, szczebel po szczeblu zawsze stawiałem sobie jakieś wysokie wymagania. Nie przypuszczałem, że nawet dotrę do miejsca, do którego dotarłem, czyli dostanie się do kadry Polski U dwadzieścia trzy, którą reprezentowałem przez całe trzy lata.
Jak się czujesz?
Lekkoatletyka jednak jest wymierna. Taki najbardziej wartościowy wynik, który jak pan sobie przypomni, to od razu panu robi się weselej na duszy.
Tak, blisko mojemu sercu jest wynik chociażby Mistrzostwo Polski U dwadzieścia trzy na dziesięć tysięcy metrów i wynik, który dał mi jakby też powołanie do kadry Polski, było w jakby drugie miejsce w meczu U dwadzieścia trzy Polska-Czechy Słowenia, który razem z Szymonem Kulką biegliśmy na dystansie pięć tysięcy metrów.
Mhm.
On był wtedy pierwszy, ja byłem drugi.
Mhm. A to bieżnia jednak.
Tak, to było bieżnie, to było w Czechach, w Ostrawie dokładnie.
Mhm. Mhm. A maratony cały czas też, tak?
Ten, ten,
Czy już nie?
Nie, nie, do maratonów nie chcę wracać, to był jeden, jedyny, jeden, jedyny marzenie, jakby to były dziecka.
Czy ten jeden i koniec, tak? Mhm. Ale tak to teraz, a
<laughs>
to ten Filipides.
teraz to, no tak, a teraz co, pięć, dziesięć kilometrów, coś takiego?
Tak, tak, Filipides jakby przyświecał mi. Cały czas, cały czas zostaje pięć dziesięć, jest to jakby mój dystans.
Tak?
Bardzo pokochałem bieg na pięć tysięcy metrów i cały czas będę jakby szedł tą drogą, żeby jak najwięcej troszeczkę z siebie jeszcze powyciskać.
Najszybszy człowiek, idol biegaczy nie tylko Obornicki, Sebastian Nowicki. Dzięki piękne.
Dziękuję wam również.
Jak się czujesz?
Dobrze, pięć czterdzieści dwa chyba wyszło.
pięć czterdzieści dwa?
No.
No to jest nieźle.
Każdy mi wyskakiwał dwa pięćdziesiąt jeden kilometr.
Ładnie.
Pierwszy był, potem drugi tak samo. No, okej.
Dobrze.
Przy tym zamieszaniu, przy tym całym show to...
No ej, tam się potknąłeś, nie tutaj?
No dwa razy, bo mi ludzie nie schodzili, nie?
Widziałam.
Tamti
No i tak, że jestem dobrze, że na pierwszej, bo
na trasie, na mecie również Liber, który
Kadencję sobie mierzyłeś?
sto siedemdziesiąt chyba wychodziło, no.
przekazał pałeczkę
O, no to już przyzwoicie, nie? Musimy podkręcić na sto osiemdziesiąt.
kolejnemu członkowi ekipy drużyny Libera.
Wtedy już dam ci spokój. Tak, tak.
No, to ładnie.
Ręce czułem, że mam, kurde, toporne.
Ale wie, wieje tam chyba, co?
Przez tą pałeczkę, ale tutaj stawia, tu na tej prostej tak stawia.
No, wie.
Ty chyba coś do mnie mówiłeś tam, nie?
Jak się czujesz?
Ja nawet nie dosłyszałem, więc
<laughs>
<laughs>
star- ja mówię,
Tamtim już
E, tam.
nie odpowiadam, bo nawet nie wiem chyba co usłyszałem.
Krzysztof dobiegł, a na trasie
Nie. Ale mnie słyszałeś, nie?
No, no bo tu z wiatrem jest.
Dorota.
No ale takie treningi można robić, fajnie się robi, nie? Trening w ten sposób.
Tak.
Ej, no, ej, wczoraj
No.
Kolejni uczestnicy
samochodem tylko muzyka na pula.
Taki miły, miły, delikatny sprawdzian.
Jazda za nim. No, ekstra było.
pierwszej grupy
Nie? No przy tym wczorajszym i tym dzisiaj to mam niezły bodziec teraz.
dobiegają do mety, przekazują pałeczkę.
No.
Kolejnym.